Witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Adams i witam was w kolejnym odcinku z Minecrafta. I dzisiaj może jesteście troszeczkę zdziwieni, że jesteśmy w takim miejscu, a to jest pusty świat, w którym są jedynie zwierzęta. No oczywiście, żeby nie było tak samotnie. I, i jest coś takiego. I to jest skok, który jest dosyć trudnym skokiem w Minecrafcie. I no, powiem tak, zainspirowałem się jednym materiałem. Tutaj właśnie puszczam wam urywek. I uznałem, że okej, robimy to i ten film nie skończy się, póki nie dam rady zrobić tego skoku. I będąc tak z wami całkowicie szczerym, to parę razy próbowałem wczoraj robić i to jest naprawdę, jak dla mnie, skok mega ciężki. Chodzi, no to to jest taka sto osiemdziesiąt, tylko że tutaj na dwa klocki i po skosie. Oczywiście to jest coś X, więc y, powinno to pójść troszeczkę łatwiej. I jeżeli taki odcinek wam się spodoba, to możecie stawić łapeczkę w górę, subskrypcję. Już myślałem, że za pierwszym razem mi pójdzie, ale, ale dobra. Jeżeli taki film właśnie wam się spodoba, to zostawcie nam łapeczkę, subskrypcję na kanale. I nie zapomnijcie o komentarzyku, ocen-, ocenie filmu i, i jeżeli chcecie więcej po prostu takich materiałów, to koniecznie dajcie znać w komentarzu. I w ogóle, co, co chcecie, żebym nagrywał, bo totalnie nie wiem. Wpad-, wpadłem na taki pomysł, nie wiem, czy jest dobry, czy jest zły, ale no dobra. To już bez przedłużania, bo ten film może trwać godzinę, może trwać dwie, chociaż nie sądzę. Chociaż nie sądzę. Jest to trudny skok, ale y, jest szansa, że mi się on uda. Aj, widzieliście, jak było blisko? Aj, kurde. Nie, bo pokażę wam, że takie sto osiemdziesiątki tutaj, yy, o, dobra. To można zrobić bez problemu. W ogóle powinienem wy-, wyłączyć game moda. I oczywiście game mode zero. Takie sto osiemdziesiątki to się robi bez problemu. A no taka już jest troszeczkę trudniejsza. Sto-, troszeczkę trudniejsza. Kurde. Dobra. Teraz się uda. Prawie, do, prawie, prawie. O. No i prawie. Ten skok jest dla mnie jednym z najcięższych. Znaczy, oczywiście jest, yy, jeden taki skok, którego, który próbowałem robić przez długi czas, yy, i nigdy mi nie wyszedł. To jest, yy, sto osiemdziesiąt przez trzy bloki. Wiem, że jest te, do wykonania ten skok, ale no jest mega... Co?
Wyszło mi!